Jeżeli chodzi o przekaz na przyszły rok organizacji WHO. Performance artystyczny oczywiście ma formę artystyczną i czasami żartobliwą. Także wszystkich rzeczy proszę nie brać na dosłownie. Nie będą to ludzie karani przez nas, nie będą to niewolnicy, będą to ludzie, którzy będą grali dla nas i będą aktorami. Wszystkie osoby, które tutaj są przebrane, to są aktorzy w formie performance'u artystycznego, także bawmy się dobrze. Będzie to w formie zabawy i nie tylko. Jeżeli ktoś będzie chciał uczestniczyć w naszym performance'ie i wyrazić swoje zdanie, będziemy mieli wolne głosy, także zapraszam też do wolnych głosów. Chcielibyśmy, żeby to była też interakcja między widzami a tutaj nami. Jest to parę organizacji, które uczestniczy w tym. Tutaj mamy opisane, są organizacje, które uczestniczą w tym performance'ie. Także za chwileczkę zaczynamy. Jest to takie krótkie wprowadzenie. Zaraz jedna z pań z organizacji, z Stowarzyszenia Pancerni Poznań, krótkie wprowadzenie do zarys, jeżeli chodzi o nasz performance. Ten performance odnosi się do poprawek do traktatu WHO, który ma wejść w 2024 roku. I te poprawki sami zobaczycie, bo będziemy puszczać z cytatu ludzi znanych w Polsce. Będziemy puszczać z cytatu osoby z Unii Europejskiej, posłów Unii Europejskiej. Także będziemy na formie cytatów, co by nas nie pozamykali gdzieś tam będziemy w formie cytatów puszczali. Szykują nam piekło. Według tego nowego traktatu, który ma wejść w życie w 2024 roku, szykują nam władze światowe na czele z Billem Gatesem i Melindą. Szykują nam takie malutkie piekiełko ludziom, którzy nie są świadomi. Wszyscy ludzie, którzy są świadomi, nie będą mieli problemów z tym. My jesteśmy